Trwają zmagania w Zimowej Lidze Biznesu. Pierwszy raz w nowym roku w hali Uniwersytetu Bielsko-Bialskiego rywalizowały drużyny z grupy A. Pierwsze na parkiet wróciły ekipy szukające premierowych zwycięstw T I Fluid i Worker Service. Wymiana ciosów skończyła się podziałem punktów, a wynik pięć pięć, choć nie satysfakcjonował żadnej ze stron, pozwolił dopisać pierwszą punktową zdobycz Fluidowi. Oba zespoły na wygraną w zmaganiach wciąż muszą jeszcze poczekać.
Z każdym meczem robimy bardzo duży postęp. Mamy nadzieję, że w końcu wygramy któryś mecz.
Jako drudzy na placu gry pojawili się zawodnicy Murapolu i Urzędu Miasta Bielsko-Biała. Od początku na boisku przeważali mający na kontach komplet zwycięstw faworyci, ale w pierwszej połowie fenomenalna forma bramkarza urzędników Bartłomieja Malca i znakomita skuteczność jego partnerów z pola sprawiły, że o losach starcia zadecydowała druga odsłona. W niej Murapol był już bezwzględny, wygrał ostatecznie aż dziewięć dwa i po czterech kolejkach ma na koncie już dwanaście punktów.
Graliśmy tutaj bardziej jakby wybieganiem, intensywnością i jakością. No niestety tego spokoju dzisiaj pod bramką zdecydowanie brakło. Jednakże należy tutaj po, pochwalić bramkarza drużyny przeciwnej, legenda, legendarnego, nie bójmy się tego słowa, legendarnego Bartka Malca, który no, no chyba chłop mecz życia zagrał. No.
Bez punktów wciąż pozostaje ekipa A B B. Scenariusz meczu z udziałem tej drużyny znowu się powtórzył. Ospały początek, skuteczna pogoń za rywalem i gol stracony w ostatnich minutach sprawiły, że drużyna Michała Szewczyka po porażce z piekarnią Jasiek osunęła się w stawce na ostatnie miejsce. Ich rywal umocnił się tymczasem na czwartej pozycji i po drugim zwycięstwie z rzędu wcale nie powiedział jeszcze ostatniego słowa.
Założenia były takie, żeby właśnie niżej niż czwarty nie, z, z, z grupy nie wyjść. Mamy nadzieję, że jeszcze powalczymy z najlepszymi. Także trzymajcie kciuki.
Hitem kolejki było starcie liderów zmagań Special Works i Remaxu. Drużyna Special Works od początku skutecznie punktowała jednak rywali, którzy choć starali się odpowiadać na zadawane ciosy, musieli uznać wyższość obrońców mistrzowskiego tytułu. Special Works wygrał osiem dwa, pozostawił w tyle swoich niedzielnych rywali i z kompletem zwycięstw czeka na spotkanie z mającym tyle samo punktów Murapolem.
Ну, капітан mówił, или у них там pięć zawodników nie zagrało, COVID, czy ktoś chory. No, mecz był dobry. Dziękujemy za grę.
Na czele tabeli Special Works i Murapol oba zespoły dotychczas pokonały każdego ze swoich czterech rywali. Po pierwszej porażce w zmaganiach na trzecią lokatę osunął się Remax. Już tylko dwa punkty straty do podium ma czwarta piekarnia Jasiek. Po trzeciej z rzędu porażce topnieje przewaga piątego Urzędu Miasta nad szóstym Worker Serwisem. Zmiana miejsc na ostatnich miejscach w tabeli. T I Fluid dzięki pierwszemu punktowi w dorobku wyprzedza ekipę A B B. Komplet skrótów z niedzielnych spotkań grupy A Zimowej Ligi Biznesu już na kanale YouTube'owym Sportowe Beskidy kropka p l. Zapraszamy!